Ja bardzo serdecznie chciałbym usłyszeć waszą historię. Waszą historię z grami FPS, bo to jest bardzo ciekawy temat.
Witam Was wszystkich, z tej strony MTarnos i Kromka, Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem, a zatem zapraszam Was na krótką historię o tym, jakie gry FPS, zaznaczam, grałem w swoim życiu. To był rok 87, bardzo dawno temu. Zaczynało się to tak. Dokładnie jak widzicie, Duck, wersja na Nintendo. Niesamowita gra, gra już na koloniach, 87 rok. I powiem Wam szczerze, że zabawy było co niemiara, tyle zawsze dzieciaków się ustawiało i to najlepsze. <laughs> Tyle dzieciaków się ustawiało zawsze do zabawy, że ciężko było się dopchać, ale to można powiedzieć FPS z prawdziwym pistoletem. To był 87, później zaczęły się tak naprawdę era PC-ów, czyli 486, już DX-y. Można było podziałać. W 90 roku, 92 dokładnie, wyszedł prekursor Wolfenstein 3D. Zaczynał się tak. Dokładnie, wielu z Was nie pamięta, jak to się grało, ale gra była niesamowita, tak wciągała, żeby zabijać wszystkich nazi. Niesamowite to było. Co wam chciałem powiedzieć, to był 92 rok, tak naprawdę od tego czasu datuje się tak naprawdę we wszystkich encyklopediach, datuje się początek FPS-ów, dla niewtajemniczonych First Person Shooter, czyli strzelamy z pierwszej osoby, a tak to wyglądało. I to było to. Na grze spędziłem dosyć dużo czasu, odpalała mi na moim już 386 SX, więc to było bardzo dawno temu. Po tej grze tak naprawdę był rok spokoju. W 93 roku pojawiła się następna produkcja, tak naprawdę już prawie 3D. Był to oczywiście Doom. W Dooma grało się wszędzie, grało się ze wszystkimi, ze znajomymi, niesamowite godziny spędzone przy jednym kompie. Niesamowite rzeczy się działy. To był rok, tak jak mówiłem, 93. Nie każdy miał komputer jak teraz. I było ciężko, żeby sobie zagrać, ale ja pamiętam, na monochromatycznym jeszcze monitorze grałem początki. Tak to wyglądało.
Później weszła jedna z moich ulubionych pozycji, którą bardzo mile wspominam.
My name's Duke Nukem. Ooh, that's gotta hurt. Ready for action. See ya. See you in hell. Shit happens. What? What are you waiting for? Christmas? What? There's only one of you? Yippee-ki-yay, motherfucker. Your face, your ass, what's the difference? You're an inspiration for birth control. You're gonna die for that.
Dokładnie, Duke Nukem 3D, słuchajcie, te teksty, które tam były, to były niesamowite. Następna pozycja oczywiście rozpoznajecie, jest to Quake, jest to rok 96. Quake miał to do siebie, że bardzo fajnie się grało po sieci, grało się w zakładach pracy, podłączało się po lanie komputery i się grało. Niesamowite godziny spędzone oczywiście po czasie pracy. Tutaj mam następną pozycję, troszkę słabo wygląda, ale mało w nim grałem. Medal of Honor Allied Assault. To był bodajże 93 rok. W tym samym roku też wydano Koda jedynkę. Pamiętam na PC, 2003 rok. Grało się troszeczkę, z tego co pamiętam, chyba single player. Jak na tamte czasy fajna grafika, w cudzysłowie oczywiście, w porównaniu z dzisiejszą. No i godziny, godziny fajnej zabawy. 2 lata później, w 2005 roku, pojawia się COD 2. COD 2 też na PC, z tego co pamiętam, też bardzo fajna misja. Jeszcze chyba nie multiplayer, chociaż nie pamiętam, to było dosyć dawno temu. No i w tym momencie skończyła się moja era PC-towa, tak naprawdę zaczęła się era Xboxa, czyli Call of Duty 3. Niesamowite wrażenia, fajne bronie, z tego co pamiętam chyba tam perków nie było zbytnio, ale może mnie pamięć zwodzić. Tak czy inaczej, jedna już z fajniejszych pozycji, miło wspominanych przeze mnie. Tam to było 2006, teraz mamy rok później, rok po roku. Call of Duty 4 Modern Warfare. Niestety nie mam statystyk do niego, tak samo do MW2 mi się nie udało, ale zaraz Wam o niej opowiem. Czwórka była też bardzo fajna. Tu już chyba większość z Was grała w to, więc nie jest to jakoś odległy czas. Z tego co pamiętam, chyba miałem to na PC-cie. Medal of Honor Airborne. To mamy 2000 bodajże, żeby Wam nie skłamać, siódmy rok. Tak, 2007 rok. Fajne misje, lądowanie na plaży Utah bodajże.
Walka o Normandię, niesamowite sprawy. No, tu mamy Call of Duty World at War. 2008 rok, słuchajcie, to już jest 6 lat temu. Bardzo fajnie, tu udało mi się staty dostać na moim Xboxie. Odpaliłem sobie, mam jeszcze kopię tej gry. I sytuacja wyglądała tak. 16 dni i 6 godzin, co w sumie daje ponad 390 godzin wspaniałej rozrywki. Bardzo fajnie się grało w tą produkcję. No już chyba nie wróciło wtedy do II wojny światowej, niestety. Jak widzieliście, tyle dni siedzieć nad jedną grą, <laughs> to trzeba było jednak być nieźle, mieć coś z głową. Black Ops wchodzi. Black Ops wchodzi, słuchajcie, w 2010 roku, 4 lata temu już to. Bardzo mocno czekaliśmy na tą grę. Pamiętam, jak dzisiaj wracałem z Olsztyna, wjechałem do Empiku, chyba kupiłem i odpaliłem i tydzień z głowy. Tutaj też macie statystyki, jak to wyglądało. Nie jest tak źle. 18 dni grania, słuchajcie, 18 dni grania. Z tego co wiem, ta gra chyba nie znudzi się mi nigdy. No i Battlefield trójka. Z Battlefieldem, no sami widzicie, nie jest tak źle. <laughs> Chyba najwięcej w niego przegrałem, 1025 godzin. Trochę czasu się spędziło i w końcu BF4 też już 600 godzin prawie, nie jest tak źle. Mam nadzieję, że dobiję też do 1000. No i tak to wygląda, słuchajcie, moi mili. Jakby tak policzyć te wszystkie dni, to kawał życia spędziło się na nagraniu. Zapraszam Was serdecznie do komentarzy, zapraszam Was do wpisywania własnych rekordów. Ciekawe, czy mnie pobijecie. Nie, nie, żartuję. Każdy siedział tyle, ile mógł. Tak czy inaczej, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego krótkiego filmiku i do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce.